Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak sztuczna inteligencja może zmienić nasze zrozumienie choroby Alzheimera? Naukowcy z Uniwersytetu Kalifornijskiego w San Diego dokonali przełomowego odkrycia, które może rzucić nowe światło na tę tajemniczą chorobę. Okazało się, że gen PHGDH, znany z roli w metabolizmie aminokwasów, ma także drugą zaskakującą funkcję. Zakłóca regulację genów w mózgu. Dzięki wizualizacji AI badacze mogli dokładnie zobaczyć strukturę białka, co pozwoliło im lepiej zrozumieć, jak ten gen wpływa na rozwój choroby. Co więcej, odkryto potencjalny lek NCT-503, który może spowolnić postęp Alzheimera. To odkrycie ma ogromne znaczenie dla wczesnego leczenia, dając nadzieję na lepsze metody interwencji. Wyobraźcie sobie, jak wiele osób może skorzystać z tych badań. Sztuczna inteligencja nie tylko przyspiesza proces odkryć, ale także otwiera nowe możliwości w walce z chorobami neurodegeneracyjnymi. To fascynujący czas dla nauki, a każdy krok naprzód przybliża nas do skutecznych terapii.